Bóg jest źródłem wszystkiego, jest dla ciebie wszystkim we wszystkich. Bóg jest wszystkim, czego potrzebujesz. Bóg jest życiem, pisze. Bóg jest życiem, jeśli oddzielasz się, pisze, że grzech oddziela nas od Boga. Każdy grzech, dlatego jak grzech przyszedł na świat, tak śmierć weszła na świat. Bo wtedy oddziela nas od Boga grzech i wtedy życie z nas ucieka. Mamy wtedy czas, limit na tej ziemi. Nie żyjemy wiecznie. Ale właśnie Jezus przyszedł, żebyśmy mogli żyć wiecznie i mamy życie wieczne. Więc pamiętajcie, że każda pokusa, to wszystko, co macie do zaoferowania świat, Bóg to ma. Wszystko, co ma ci świat do zaoferowania, Bóg to ma w obfitości. Każda pokusa szatana bazuje na jakiejś potrzebie, której myślisz, że Bóg nie ma, ale Bóg to ma. I ty to możesz mieć. Tak samo nawet Adam i Ewa wzięli, skusili się coś, co już mieli, ale okłamał ich szatan, że nie miał i popełnili grzech. Bóg to ma, każdą potrzebę i pisze, że nikt nie opuszcza pola, domu ojca i matki, żeby nie braci, żeby nie otrzymać po stokroć pola, braci i matek i sióstr. Więc otrzymasz tego po stokroć więcej. I ojca masz w niebie, jedynego, ukochanego. Więc jeśli ktoś z was chce przyjąć Jezusa, chce mieć życie wieczne i mieć Boga, który jest zawsze obecnym przyjacielem, który w potrzebie pomaga, zawsze obecnym pomocnikiem w potrzebie, pisze Pismo Święte, to pomódl się ze mną teraz w imię Jezusa. Prosto, prosto z serca powiedz: Jezu, potrzebuję Cię, jestem grzesznikiem. Przebacz mi. Pisze, że wyznasz grzechy, przebaczy. Wierzę, że umarłeś za moje grzechy. Wierzę, że zmartwychwstałeś trzeciego dnia, jak mówi Pismo. I wierzę, że jesteś władcą i Panem. I pomóż mi, by Cię naśladować przez resztę mojego życia.